Dzień dobry Państwu. No, spotykamy się w nowym roku, dlatego też przy tej okazji jeszcze raz pragnę za pośrednictwem mediów złożyć wszystkim mieszkańcom Włocławka dobrego i przede wszystkim zdrowego i przewidywalnego roku, tak jak pani rzecznik powiedziała. I drodzy Państwo, ten rok był rzeczywiście trudny, nieprzewidywalny. Od marca wprowadzono w Polsce bardzo wiele ograniczeń, z lockdownem włącznie. My jako przedstawiciele jednostek samorządu terytorialnego w sposób szczególny to odczuliśmy, bo mogę powiedzieć, że byliśmy na pierwszej linii frontu, a też niestety wiele ograniczeń, w tym także i ograniczeń finansowych, dosięgnęło nas w sposób bezpośredni. I zanim rozpocznę krótkie omówienie, to co udało nam się w 2020 roku zrobić, to przy tej okazji pragnę serdecznie podziękować Państwu prezydentom za wielką pomoc. Jak Państwo widzą, jesteśmy jedną drużyną i powiem tak, że bez Państwa prezydentów, jak i oczywiście wszystkich dyrektorów Urzędu Miasta, jednostek, kierowników spółek miejskich, wszystkich pracowników Urzędu Miasta, oczywiście nie udałoby nam się zrealizować to, co nam się rzeczywiście udało w tym bardzo trudnym roku, a przypomnę, że mimo wielkich ograniczeń, obostrzeń udało nam się bardzo wiele inwestycji zrealizować w różnych sferach działalności miasta. Ponad 130 milionów mieliśmy zapisanych w budżecie. Oczywiście wykonanie jest troszeczkę niższe, ale jest to sytuacja normalna. I drodzy Państwo, przechodząc do meritum, no przede wszystkim co udało nam się zrealizować. Przede wszystkim myślę, że zacznę od tego, że no, rewitalizacja jest jednym z naszych priorytetów, jeśli chodzi o politykę miejską. Myślę, że to też jest wynik bardzo wielu konsultacji, które przeprowadziliśmy z mieszkańcami naszego miasta. Gminny program rewitalizacji już funkcjonuje, no niedługo prawie że 3 lata. No i myślę, że tutaj takim bardzo ważnym elementem jest to, że udało nam się wydatkować też środki publiczne na pomoc przedsiębiorcom prywatnym. Także to było 5,5 miliona złotych pochodzących zarówno z budżetu miasta, jak i ze środków prywatnych. I dzięki tym dotacjom udało się odnowić za chwilę kilkanaście kamienic, bo prace oczywiście nadal są prowadzone. Bardzo ważny element rewitalizacji ścisłego centrum, tym bardziej, że udało nam się do współpracy zaprosić właścicieli prywatnych, co wcale oczywiście nie było takie oczywiste i bardzo łatwe, bo pomoc publiczna kierowana dla osób fizycznych, właścicieli kamienic, no zawsze jest problematyczna i można powiedzieć też po części kontrowersyjna. Kolejna rzecz, na którą chciałbym zwrócić uwagę, to jest mural, kolejny mural w naszym mieście, tak zwany Esencja Miasta, który w swojej wymowie nawiązuje oczywiście do tradycji naszego miasta. Zależało nam, żeby tutaj wyeksponować no, historyczne, powiedzmy tą spuściznę naszego miasta. Tutaj akurat mamy drugi mural, którym został wyeksponowany element naszego fajansu. W obszarze rewitalizacji mamy zaplanowane 6 takich murali do realizacji. Kolejna rzecz bardzo ważna dla mieszkańców miasta, także i dla osiedla Michelin, no przede wszystkim powiększenie obszaru naszego miasta, co stało się faktycznie od 1 stycznia 2021 roku. Zwiększyliśmy granice administracyjne miasta o 76 hektarów, a cel był jeden. Też wynikało to z konsultacji z mieszkańcami miasta. Od wielu lat mówi się o alternatywie dla drogi już w tym momencie wojewódzkiej Jana Pawła II i dzięki poszerzeniu granic administracyjnych miasta tę alternatywę zaczniemy przygotowywać. Na razie oczywiście w sferze koncepcyjnej, a później przejdziemy już do realizacji. Kolejna rzecz, drodzy Państwo, która została bardzo dobrze odebrana przez mieszkańców naszego miasta, to odkryte baseny miejskie. Na Słodowie, w naszym kompleksie sportowo-rekreacyjnym przy ulicy Lisek wybudowaliśmy 3 baseny odkryte. Do dyspozycji mieszkańcy oczywiście otrzymali też parking. Koszt całej inwestycji to 3,5 miliona złotych i bardzo się cieszę też, że <clears throat> udało się to w takim tempie ekspresowym zrealizować, bo była to pełnia sezonu, upalne dni, dlatego też mieszkańcy mogli już z tych basenów korzystać. Kolejna propozycja to tak zwany WOWER, czyli jeden z elementów naszego budżetu obywatelskiego, który udało się we Włocławku zrealizować. W ostatnim sezonie mieszkańcy mieli do dyspozycji już 200 rowerów, w tym 20 rowerów z fotelikami dla dzieci w 39 dostępnych stacjach na terenie miasta. Oczywiście ten pomysł będziemy kontynuować.
Nie ukrywam, że na początku byłem sceptyczny co do tego, ale rower miejski we Włocławku się znakomicie przyjął, dlatego też od 1 marca 2021 roku projekt ten będzie kontynuowany. Drodzy Państwo, inwestycje to także inwestycje w edukację, bo to jest przyszłość naszego miasta, przyszłość naszego kraju. Dlatego też staramy się wspierać tutaj placówki edukacyjne, dla których organem założycielskim jest miasto, ale nie tylko, i staramy się też wspierać bazę infrastrukturalną edukacyjną. Dlatego też inwestujemy w tworzenie nowych, nowoczesnych pracowni nauki zawodu w 7 włocławskich szkołach na chwilę obecną. Oczywiście ten projekt jest realizowany też ze współudziałem finansowym samorządu województwa. Przypomnę, że powstały takie pracownie jak pracownie mechatroniki, pneumatyki, elektrotechniki, technologii chemicznej. Koszt 9 milionów złotych, który będzie, ten projekt oczywiście będzie nadal realizowany. Jeśli chodzi o infrastrukturę miejską, bardzo ważnym elementem jest oczywiście dostępność komunikacyjna, dlatego też niezmiennie od wielu lat zmieniamy tutaj infrastrukturę komunikacyjną w mieście. Realizujemy w tej chwili kluczowe projekty, no między innymi przebudowa drogi wojewódzkiej Alei Jana Pawła II, która już się dokonuje. Jak Państwo jeżdżą, to pewnie Państwo widzą, że w tej chwili ciąg pieszo-rowerowy już jest realizowany, a w tym roku też rozpoczniemy realizację pierwszego etapu przebudowy Alei Jana Pawła II. Też wspomnę, że została przebudowana w dwóch etapach ulica Grodzka, Płocka, ulica Kraszewskiego. O mniejszych ulicach, drogach już nie będę mówił, bo składa się oczywiście na to wiele dróg gminnych, jak i dróg powiatowych. Także też tutaj pragnę wspomnieć, że te projekty są realizowane bardzo często z udziałem środków unijnych albo po prostu też środków rządowych z Funduszu Dróg Samorządowych. Kolejny, drodzy Państwo, pomysł, który realizujemy, to oczywiście poprawa infrastruktury sportowo-turystycznej. Wspomnę tutaj o skateparku, który otworzyliśmy w ubiegłym roku i który cieszy się ogromnym zainteresowaniem. Został on rozbudowany kosztem 1 miliona złotych. Było to oczywiście jedna z propozycji też budżetu obywatelskiego, a w niedługim czasie też ten teren zostanie wzbogacony o tak zwany pump track, czyli powiedzmy takie miejsce z przeszkodami dla rowerzystów.
Projekt czternastki, czyli przede wszystkim, jak Państwo wiedzą, w związku ze zmianami prawnymi w tej chwili nie ma już domów dziecka, są tak zwane czternastki. We Włocławku udało nam się też wybudować cztery takie placówki. Tutaj Państwo widzą placówkę przy ulicy Łubnej, która już funkcjonuje. Znakomita infrastruktura i doskonałe warunki dla dzieci, no, których życie oczywiście no, nie pozbawiło wielu, wielu problemów. Kolejny projekt, jeden też z takich, można powiedzieć, projektów pilotażowych, bo jest to jeden z niewielu projektów w naszym województwie, z tego co pamiętam, był pierwszy albo drugi. Przede wszystkim przy ulicy Żytniej został zrealizowany projekt specjalistycznego ośrodka wsparcia dla ofiar przemocy w rodzinie. Dlatego też nam bardzo na tym zależało, bo bardzo często kobiety, osoby takie potrzebują wsparcia, potrzebują szczególnej terapii i tutaj ze współudziałem środków rządowych przekazanych przez wojewodę kujawsko-pomorskiego taki ośrodek wsparcia został zrealizowany, który oferuje 12 miejsc noclegowych, oczywiście z odpowiednim wyposażeniem. Jeśli chodzi o takie, powiedzmy, projekty, które też nawiązują do historii naszego miasta, to w tym roku również obchodziliśmy stulecie Bitwy Warszawskiej 1920 roku, bitwy zwanej Cudem nad Wisłą. I właśnie pragnę przypomnieć, że wojewódzkie obchody tej bitwy miały miejsce we Włocławku. W trudnym czasie, w okresie pandemii, ale myślę, że udało nam się to razem z województwem czy z marszałkiem województwa kujawsko-pomorskiego, panem marszałkiem Piotrem Całbeckim, udało nam się to <clears throat> zrealizować. Kolejna też inwestycja, projekt, no przede wszystkim o charakterze sportowym. 96. Mistrzostwa Polski w lekkiej atletyce. Pragnę Państwu przypomnieć, że największa impreza o charakterze sportowym w naszym mieście. Właśnie do Włocławka przyjechało ponad 500 zawodników, w tym oczywiście największe lekkoatletyczne gwiazdy, które miały wziąć udział w zbliżających się igrzyskach, no ale z uwagi na pandemię wszystko to zostało przesunięte, mistrzostwa również, ale mimo tych ograniczeń, wielu problemów też organizacyjnych, udało nam się je zrealizować i też bardzo się cieszę, że Włocławek był w tak dobrym świetle przedstawiany właściwie we wszelkiego rodzaju mediach ogólnopolskich. Bardzo ważny projekt też służący mieszkańcom naszego miasta, a przede wszystkim budownictwo mieszkaniowe. Jak Państwo pamiętają, od kilku lat mówiliśmy o projekcie budowy mieszkań na wynajem. W tej chwili ten projekt jest już realizowany przez spółkę komunalną Miejskie Budownictwo Mieszkaniowe. Projekt budowy mieszkań na wynajem przy ulicy Celulozowej, jak Państwo widzą na zdjęciach. Zresztą też razem tam z Państwem prezydentami byliśmy na budowie. Powstają 4 bloki. Ogółem powstanie około <clears throat> dokładnie 288 lokali mieszkalnych z niezbędną infrastrukturą techniczną i oczywiście zagospodarowaniem terenów wokół. W tej chwili, bo mieszkańcy często mnie o to też pytają, trwa proces weryfikowania wniosków, które mieszkańcy złożyli na nowo budowane mieszkania. Problem niskich emisji w Polsce jest problemem Państwu doskonale znanym. My też we Włocławku staramy się też dbać o czyste powietrze. Oczywiście tych działań prowadzimy bardzo wiele, ale myślę, że jedno z najważniejszych dotyczy spółki komunalnej Miejskiego Przedsiębiorstwa Energetyki Cieplnej, gdzie do końca 2021 roku powstanie kosztem 57 milionów złotych instalacja odsiarczania, odpylania i odazotowania spalin. Dzięki temu no, mieszkańcy, którzy korzystają z tak zwanego ciepła systemowego, no, będą mieli poczucie większego komfortu, ponieważ rzeczywiście ta jakość powietrza znacząco, znacząco wzrośnie. Tutaj, jak Państwo widzą, to jest część tej instalacji, która już na terenie spółki została zainstalowana. Drodzy Państwo, kolejna rzecz, fundusze norweskie. Tutaj został przygotowany projekt, w którym walczymy o 10 milionów euro. Przez bardzo długi czas pracownicy Urzędu Miasta, między innymi też Wydziału Rozwoju, pracowali nad przygotowaniem tej aplikacji, która pozwoli nam zainwestować te pieniądze, no przede wszystkim w nowocześniejszą, lepszą administrację, Będziemy szli w kierunku stworzenia z Włocławka tak zwanego inteligentnego miasta, smart city. Wiele już elementów udało się zrealizować, ale dzięki funduszom norweskim, które mam nadzieję uda nam się pozyskać, no ten proces zostanie znacząco przyspieszony i <clears throat> na wynik ministerialnego konkursu czekamy do pierwszego kwartału 2021 roku, kiedy zapadną już konkretne rozstrzygnięcia. Jeśli chodzi o infrastrukturę służącą poprawy jakości życia społecznego, bardzo ważny projekt realizowany tutaj na zbiegu ulicy Piekarskiej i ulicy Brzeskiej, pewnie Państwo widzą przechodząc, Centrum Wsparcia Społecznego, placówka dziennego wsparcia dla seniorów i z osobami i osób z niepełnosprawnościami. Między innymi powstaną tam też mieszkania wspomagane, mieszkania dla osób, które potrzebują takiego wsparcia w codziennym życiu. Bardzo ważnym elementem rewitalizacji naszego centrum, mimo że dworzec PKP PKS położony jest już poza specjalną strefą rewitalizacji, jest oczywiście przebudowa węzła przesiadkowego. Ten projekt jest realizowany przez miasto z budżetu miasta za kwotę ponad 8,5 miliona złotych. W tej chwili ten dworzec jest nieczynny, został przeniesiony na ulicę Węglową, ale w niedługim czasie powstanie nowoczesny węzeł przesiadkowy z wiatami i parkingami dla autobusów, miejscami dla pasażerów, miejscami postojowymi, miejscami parkingowymi dla rowerów, dobrze wyposażonymi poczekalniami. Czekamy teraz, drodzy Państwo, na rozstrzygnięcie oczywiście już projektu architektonicznego, które realizuje PKP i czekamy też na przebudowę głównego budynku <clears throat> dworca PKP PKS, no bo to jest też jeden z ważnych, no chyba jeden z najważniejszych elementów takich wizerunkowych w naszym mieście i dlatego też wielkie nadzieje z tym projektem oczywiście łączymy. Kolejny projekt infrastrukturalny, też ten problem wynikał bardzo często ze spotkań z mieszkańcami naszego miasta, czyli przejście podziemne przy ulicy Radosnej, przy ulicy Promiennej.
Kosztem, drodzy Państwo, 11 milionów złotych powstanie tam przejście podziemne dla mieszkańców między innymi i Zazamcza. Oczywiście jest to przejście pod trakcją kolejową. Dzięki temu, że te prace są realizowane szybko, także wszystko na to wskazuje, że zostaną one ukończone przed terminem, a końcowy termin to, przypomnę, jest 30 sierpnia 2022 roku. Też, drodzy Państwo, staram się też nawiązywać co jakiś czas do realizacji, które są w tej chwili powstają w wyniku budżetu obywatelskiego. Także też chcę wspomnieć, że dzięki budżetowi obywatelskiemu wiele inwestycji potrzebnych i wybranych przez mieszkańców powstało na terenie naszego miasta. Przypomnę, że w 2021 roku w części tak zwanej zielonej został wybrany Stary Rynek, no też bardzo kontrowersyjny swego czasu projekt, który został zrealizowany. Mieszkańcy wręcz domagali się oczywiście zmiany wizerunku tego miejsca i dlatego też w 2021 roku ten projekt będzie realizowany, tak jak i wiele kolejnych, które zostały wybrane przez mieszkańców naszego miasta. Drodzy Państwo, kolejna rzecz to oczywiście zagospodarowanie takiego kluczowego kwartału, jeśli mówimy o rewitalizacji naszego miasta, między ulicami Brzeska, Cyganka, 3 Maja i Żabia. Jest to element gminnego programu rewitalizacji. Tutaj będziemy realizować projekt budownictwa czynszowego. W tej chwili została wyłoniona najlepsza praca w ramach konkursu architektonicznego na realizację tego projektu. Infrastruktura sportowo-rekreacyjna, rozbudowa przystani przy ulicy Płockiej, przy Zalewie Wiślanym. W tej chwili mamy pozwolenie na budowę. Ten projekt będzie realizowany ze współudziałem Ośrodka Sportu i Rekreacji. Ponad 17 milionów złotych, z tego co, jak Państwo pamiętają, podpisywaliśmy niedawno umowę na dofinansowanie tego projektu na ponad 12 milionów złotych. Całość zostanie zrealizowana do końca 2021 roku, a przypomnę, że powstaną tam między innymi drugi pomost cumowniczy dla większych jednostek, kąpielisko, wodny plac zabaw, domki kempingowe i miejsca służące rekreacji.
Wreszcie też ważny projekt infrastrukturalny, też nawiązujący do przemysłowych tradycji naszego miasta. W ubiegłym roku udało nam się odkupić ważną z punktu widzenia miasta nieruchomość ulokowaną przy ulicy Żabiej i przy ulicy Królewieckiej. Przypomnę, dawny Bank Gdański. W 1914 roku powstało tam Towarzystwo Wzajemnego Kredytu. Ten bank oczywiście wrósł w historię naszego miasta i dlatego też pomyśleliśmy sobie, że korzystając z bardzo korzystnej ceny, ponad 2 miliony 100 tysięcy złotych, udało nam się tę nieruchomość odkupić i będziemy realizować tam projekt interaktywnego centrum fajansu. W najbliższym czasie, bo już w styczniu, poznamy koncepcję architektoniczną, projektowo-kosztorysową tego przedsięwzięcia. To jest oczywiście wstęp do realizacji zabudowy całego tego kwartału, bo też przypomnę, że udało nam się odkupić dawną działkę, która była w dyspozycji gminy żydowskiej, również od przedstawicieli prywatnych, działkę po drugiej stronie ulicy Żabiej i tam też będziemy realizować kolejne nasze pomysły. Wreszcie, drodzy Państwo, też we Włocławku przyszedł czas, żeby bardzo pomyśleć też o wsparciu dla dużego biznesu i dlatego też tutaj z udziałem Agencji Rozwoju Przemysłu i spółki celowej, która na ten cel została wyodrębniona, realizujemy projekt Fabryka i między innymi przy ulicy Brzeskiej powstanie biurowiec klasy A1, gdzie z powierzchni biurowych będą mogły skorzystać korporacje międzynarodowe, ale także i przedstawiciele biznesu włocławskiego. Mam nadzieję, że ten pomysł będzie spełniał oczekiwania.